Tylko żebyśmy mieli po prostu też pole tutaj zieleni, bo tu jest Siema Daniel.
No tak.
To na własną odpowiedzialność, nie?
No dobra.
Bierzesz to na własną odpowiedzialność, bo ja generalnie tak tenis ziemny to ja 30 lat temu grałem.
Ile jest tych par? 12.
To z racji tego, że większość osób po prostu zdecydowała się grać gdzieś tam w tych parach, które miały wcześniej ustalone, to zrobiliśmy tak, że na ten moment mamy 12 par i zrobimy dwie grupy po 6 par, nie? I na ten moment jest tak, Darek gra z Radkiem, Artur gra z Tadziem, Michał Lorencik, Piotrek Lorencik, Laura Janek, Bartek, Jarek, przepraszam, Bartek, Kamil brzydko pisze,
Jarek! Jarek!
Ja z Jankiem nie!
Daniel z Łukaszem zagra, Monika z Michałem Bojanowskim, Marek z Danielem, Adrian Łucja, Kamil Paulina, Robert Kuba, dobrze, i Arek Albert, tak? Dobrze mówię? Tak?
Arek Marek.
Arek i Marek.
O, a coś tutaj, coś tutaj.
To kto to jest Albert? Czy mamy tu Alberta?
Olbert, Olbert,
Czy...
Kamil, gdzie jest Kamil w ogóle?
Olbert. Pierwszą literkę zamień na O.
Aha, dobra.
No.
Olbert, dobra.
Aha.
Dobra. I co? I w takim razie przechodzimy do ustalania, znaczy do ustalania, wylosujemy chyba, wylosujemy grupy, nie?
Tak, ale zanim grupy wylosujemy, zanim wpłacicie te pieniądze, przypominam, to jest 40 zł.
Nie no.
Jeżeli chcecie grać singla, to nie dopłacacie absolutnie nic, to będzie w ramach tego. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Mamy aż 5 kortów do dyspozycji, w zasadzie 4 plus ten piąty treningowy, a to jest ile? To jest 12 par. To pójdzie moment. To nawet nad formułą chyba pełne sety, trzeba będzie się zastanowić, tak żeby ludzie sobie solidnie
Tak.
Z przewagami czy bez?
pograli. Oczywiście, że z przewagami, bo to za dużo, za dużo.
Z przewagami, bo to jest chwila, moment i będzie po zabawie, nie? Jeszcze tak dodatkowo, że o godzinie 13:30, 14 jest zamówiona pizza, catering od Stemat Pizzy, także dla każdego będzie pizza.
Mecz też jest przewidziany, który się o 13 zaczyna siatkówki, więc w środku na pewno.
Aha, no tak, i o godzinie 13 planujemy wyświetlić też mecz polskiej reprezentacji w finale Igrzysk Olimpijskich. Jak wszystko, jak technologia nam pozwoli, także to zaraz będziemy sprawdzać.
Okej, jeszcze dwa zdania, bo tutaj mamy gościa specjalnego, nową panią dyrektor. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Myślę, że współpraca nam będzie się super układała. Na pewno lepiej niż z poprzednikiem. To nawet nie ma o czym mówić, bo tak, sam fakt, że pani jest i punktualnie.
Sam fakt, że się pani pojawiła.
Także to jest coś niesamowitego, muszę się tego nauczyć, taka propos. No i jakby pani mogła to dwa słowa po prostu i będziemy wdzięczni bardzo.
Tak jest.
Witam Państwa. Chciałam tutaj podziękować za zaproszenie przede wszystkim. Nie spodziewałam się, że tak liczna grupa Tutaj uczestniczy w tych zawodach, że mamy tylu.
My się nie spodziewaliśmy, że tak mało będzie.
<laughs> Ja nie spodziewałam się, że mamy w Kamiennej Górze tylu tenisistów. Oczywiście chciałabym, żeby ta nasza współpraca się układała przede wszystkim i będę się starała Państwa oczywiście, na ile będziemy mogli wspomagać. Będziemy szukać może jakichś projektów razem z miastem, żeby poprawić tę infrastrukturę, bo to chodzi przede wszystkim z naszej strony, to przede wszystkim o infrastrukturę tu dla Państwa, żeby Wam się tutaj dobrze grało i żebyśmy mogli się spotykać na tych zawodach.
No my o resztę zadbamy, także. A to pewnie, to dziękujemy, trzymamy za słowo.
Ścianka!
Pani troszkę niewtajemniczona, bo my mamy teraz trochę więcej kortów, od tego roku mamy już 5, udało się odzyskać, no, tutaj naprawdę dobrą robotę między innymi Adrian wykonał, bo ja powiem od siebie jeszcze 5 lat temu to były 3 korty i ja nawet nie przypuszczałem, że będziemy mieli potrzebę na czwarty i na piąty, które były zarośnięte, zahaczone i tak dalej.
Kamil też, Daniel Kurkiewicz.
I w tym roku udało się odzyskać też ten piąty kort, dlatego wcześniej jak organizowaliśmy turnieje, to musieliśmy zastanawiać, jak to zrobić, żeby logistycznie to rozwiązać. Teraz już nie ma problemu przez bazę, którą tutaj mamy. No nie ukrywam, że ściana też dużo lepiej wygląda, bo jeszcze w zimie, jakby pani zobaczyła, to był obraz nędzy i rozpaczy, więc powoli, powoli pchamy to do przodu.
Chcielibyśmy, żeby miała Pani świadomość, że tenis w Kamiennej Górze się ma bardzo dobrze i bardzo dużo osób uczestniczy i popołudniami korzysta z tych kortów tenisowych. Także piłka nożna w Kamiennej Górze to nie tylko, a też tenis i na dobie tych sukcesów.
Ale coraz więcej młodych też chce grać w tenisa. Od dzieci już zaczynają, przychodzą i coraz się to po prostu się rozwija.
Tak, i na dobie tych sukcesów właśnie czy Igi Świątek, czy Huberta Hurkacza, to widzimy, jak te ludzie po prostu garną się do tenisa i coraz chętniej korzystają z tego obiektu, także miło byłoby, gdyby miasto po prostu o nas pamiętało.
Powiedzmy, ile członków liczy klub, bo to jest też ważne.
No ponad 60 aktualnie.
No to imponująca liczba. Ja widzę, że tutaj dzieje się codziennie coś, bo od kiedy zaczęłam pracować w MCKF-ie, to jestem na Zalewie bardzo często, bo robimy też projekty, <laughs> więc widzę, że tu się faktycznie dzieje.
Tak, potwierdzam.
I trzeba będzie coś myśleć, żeby Państwa tutaj, że tak powiem, wspomóc i żeby się to dalej rozwijało, bo szkoda byłoby taką inicjatywę zaprzepaścić. Brawa dla Państwa.
Dziękujemy.
Jeszcze tak, zrobiliśmy dwie grupy. Grupy będą, w jednej grupie będzie 6 drużyn i w drugiej tak samo. Zostały rozstawione dwie teoretycznie najmocniejsze pary, czyli Monika Stec, Michał Bojanowski, Michał Lorencik i Piotrek Lorencik. I do nich dolosowywujemy kolejno pary. Także do grupy, tak, na zmianę, do grupy pierwszej
Po kolei, pierwsza, druga grupa, tak?
Dobra.
Ile par
trafia
Artur i Tadziu.
wychodzi z grupy?
Artur Tadziu. Oj, nie, ale zostawię sobie w ręce.
Zastanowimy się. Spokojnie.
Dobra, do grupy drugiej
Laura Jarek.
Laura Jarek. Poczekaj, żeby ten Kamil sobie tam notował.
Tak.
Grupa pierwsza.
Marek i Daniel.
We are the champions. Daniel.
Grupa druga Darek i Radek.
No dokończymy tak, od razu.
To mamy leszczy do
Kamil? Masz to?
Dobra. Grupa pierwsza Adrian i Łucja.
A no, z tym, żeśmy z
Grupa druga Robert i Kuba.
Ale w tiebreaku, chłopie, taka tam rzeźnia była. Fajny mecz.
Pierwsza Arek i Olbert.
Delikatnie, wiecie, jak na mnie, no ja to możecie ładować.
Druga Kamil i Paulina. Pierwsza Bartek N i Bartek C.
Bartek Mysłowski i Bartek Całko.
BBC. MC Bartek.
I Daniel i Łukasz.
Daniel Maciaszek, Łukasz Maciaszek. I ja bym jeszcze proponował zrobić tak, żeby zrobimy trzy pary wychodzą. I później trzecie z pierwszym.
No ale to będziesz miał jak? Trzy pary, to cztery muszą wyjść.
Cztery muszą, przepraszam. Cztery pary. Cztery pary. A bo ile? Bo jest sześć w tym, tak?
No sześć w tym i sześć w tym, no muszą cztery zostać, jeżeli chcesz ćwierćfinały.
No, żeby od razu ustalić reguły, żeby to nie było tak, że
Czyli potem drabinka.
Tak, potem drabinka, cztery wychodzą, potem zostają.
Czwarty z pierwszym, tak?
Zostają dwie pary.
Czyli ćwierćfinały.
Tak.
Bo 8 zostaje.
Okej, nie? Bo żeby było sporo tego grania dzisiaj.
Ale słuchajcie, bo jeszcze chciałem tylko powiedzieć, co się dowiedziałem teraz, że mamy tu czwartą osobę na świecie w biatlonie. Gdzie ten chłopak? Pokaż go się.
Spróbuj, pokaż się państwu.
Bo to jest biatlonista czwarty na świecie w swojej kategorii wiekowej.
Brawo!
I jego trener, trener kadry przy okazji.
Bez tego grania. To klasa ma 14, a klasa 14, no to się graje. To grania nie jest. Bolku drugi.
Gabinet.
Dzisiaj patrzymy na nasi chłopaki.
Aha, czyli nie.
Jak się udało wygrać dzisiaj, to... No ma, no.
Nie wiadomo co
Tak, no ma. No, nie mamy zawodników, dzisiaj będzie dwóch.
Kaczki nie ma, zasady na 100%
No nie wiem. Ławka będzie taka.
Tak,
I tyle.
No, najgorsze.
Ja wcześniej.
Woźny przyszedł?
Jest młotek.
A jeszcze, Michał, a tam jeszcze zorganizujemy jeszcze coś? W sensie jeszcze jakieś dwie tam są, żeby przypiąć jeszcze do drugiej grupy? Tak? Ja wam zaraz przyniosę taśmę, to ja to przykleję ten.
Adrian? Adrian?
Będziemy wywoływać ten pierwsze mecze w takim razie.
Do roboty nam przyszliśmy. Trzeba zrobić swoje.
Pierwszym na korcie numer 1 Monika.
Chyba że zawiodłam się, że... Ale poczekaj, bo zobacz, grzeje się Mysłowski, grzeje się Tadziu, a potem się włączy.
No nie no, wywołujemy 1, 2, tak. Co, 1, 2, 3, 4. Dobrze. Monika, Michał na korcie numer 1 przeciwko Arturowi Tadziowi. Artur, Tadzio usłyszeli? To kort numer 1. Na korcie numer 2 Marek z Danielem i Adrian z Łucją. Łucja, słyszałaś? Gramy.
Adrian.
Na korcie numer 3 Michał Lorencik, Piotrek Lorencik kontra Laura Całko, Jarek Całko.
Oni tam są.
I na korcie numer 4 Darek z Radkiem kontra Robert Kuba. Koniec decyduje co? Ilość zwycięstw. Kamil, gdzie ty jesteś? Kamil, ilość zwycięstw, a później co? Bezpośredni pojedynek. Proszę?
Zwycięstwa, bezpośredni pojedynek i gemy.
No. Okej.
Dalej chyba nie ma co.
Zwycięstwa, bezpośredni pojedynek i ilość gemów.
Mogłaby to tak rzuciła ruch. Jedną ręką. Bardziej zimny. Nie trzymaj go cały czas. Nie mocno.
Bardziej. No, cały czas ci to mówię. Dobrze? Słucham cię, tak mi.
Się będą?
Nie, tak być nie może. No co wy, no przecież to jest nielogiczne. No
Znaczy, tak miało być, ale jest drużyna
Kurde,
Czyja? No i co z tego?
No i wtedy Adrian stwierdził, że
Dziewczyny powinny grać razem i od razu 5-0 powinno być.
O.
I kto gra, wtedy było proste. 5-0 i wtedy gramy.
Dokładnie. A po co wam te puchary? To do nas pasuje ten kolor.
Patrzy się napali, no co?
Poza tym, przepraszam, ale jak będzie wyglądało podium bez dziewczyn? No kiepsko po prostu.
No nie, no Monika jest.
Ma szansę.
Naszą reprezentantką.
Ale każdy ma szansę.
Nie, nie, te 15 powinny wrócić obowiązkowo. Gdzie te reklamacje?
To były 15, Od 15 się zaczynało, tak?
Do Adriana, tak?
Tak, od 0,15 jak dziewczyna była.
To tak powinno być. No, że tak. Zabawa to turnieje są.
Ja pierniczę! Adwokatem jesteś jakiś? No właśnie, to do Adriana.
Zaraz go weźmiemy.
Stanąć w naszej obronie. My potrzebujemy jakichś obrońców, no.
Ale on też powinien być za Ale on też powinien być za tym.
Praw kobiet tutaj. No właśnie, przecież ma Łucję w grupie. Adrian!
Dotąd. No, ty musisz też.
Skargi tu są.
Na dywanie. Turniej się zaczął, trzeba cofnąć wszystko.
Dokładnie.
Ale coś ktoś gra z dziewczyną, Od 0,15.
Od nowa wszystko.
Tam gdzie dziewczyny grają.
Tam gdzie dziewczyna powinna być od przewaga. Ja to lepszy pomysł, ale jak dziewczyny razem, dwie, no to 5-0 dla nich.
Aha, no.
Wtedy byłoby dobrze.
Projektor jest ogarnięty, także...
Ale co działa?
No.
Ty wziąłeś mnie
Nie, no, 13. Teraz załatwiłem pizzę.
Słuchajcie, podczas porządków znalazła się taka bluza. Czyja to jest?
Ojej, rozkruszone serce.
Nie,
Taka smutna bardzo. Nikt się nie przyzna.
To ma złamane.
Może ma taki...
Od ubiegłego roku leży ta bluza.
A to nie.
Ale ja wezmę.
To nie, nie. W tym roku, bo ona nieraz coś tak...
190 na ten Tak jak zależy już coś nawet nie biegnie, to kupię wtedy.
Nie, to jest niesamowite. A skąd akurat pasja do tego sportu?
Mój pierwszy trener kiedyś tak przyszedł do nas do klasy, ja byłem chyba w drugiej podstawce i się pyta, czy ktoś chce tam trenować. Jakieś, najpierw były biegi narciarskie, biatlon się potem zaczął. No, mówię, idę, dobra, podoba mi się. Fajne. Mogę robić wszystko. Jakby graliśmy w jakieś różne gry na rolkach, jeździliśmy. Mówię, na drabinki się wspinamy. No super jest. No mi się podoba. No i Potem przyszliśmy na biatlon i
Game, set, match.
Dobrze, Paulina, omijamy ich!
Mi się spodobało i idzie jakoś.
Właśnie widać.
No właśnie.
A później na górę.
Ja nie, ja myślę, że po prostu te puchary cię bardzo rozpraszały.
Ale
Tak. I w złoto, i w złoto.
Ajajaj.
Co? Jedzie na rowerze i w telefon się patrzy?
Miasto Kamienna Góra.
O, słońce zaczyna operować.
Stojącymi ją obok nich, ręką w kieszeni.
Okulary. Ty, ale wyluzowany.
Wszyscy jakieś specjalne, srebro.
Tak wygląda na tym obiadzie. O, patrz, dobra, gościa coś
To wygląda, jakby ktoś tutaj przyszedł.
On wiesz, on tak. Panie Turek, teraz pan. Aha.
A, to mam z marszu wejść?
No.
Ale jaja.
Dobra, ale właśnie ten ludzik to jest, że miał głowę fajnie fryzowaną, to tak
A to chyba nie wiem, czy koreańska, czy japońska.
A Jak robot Takie soczewki, wyświetli na oko, wiesz, jakieś ciuchy, skórniki, długie
Jakieś wszystko przygotowane. Jak robot. Sobie.
Ja akurat nie strzelam tak strasznie. Nie, ja jeszcze przeciwko tego nie strzelam taki bojowy. Ale właśnie widzę ten luz i jest takie napięcie w strzale.
Ale gdzie on jest?
Tutaj na starszego ja będę grał na potrzeby. Mam już plan na to.
Po prostu ktoś, taka dziewczyna była na przykład i nawet była chyba w pierwszej ósemce. I nagrała wszystko Szwajcar. Ale wszystko.
Tam być.
Nie wiem, ja raczej jestem przewidywalna.
Ja w sierpniu w tamtym
Wiesz co, ale ja nie grałam tak, że mi ktoś pokazał, jak grać, tylko moja mama tłukła i ona mnie zmusiła, żebym ja stanęła po drugiej stronie i ja, wiesz, broniłam się.
Naprawdę
Bo ona, wiesz, no.
No ja wiem, że ona grała, no.
No więc ja tak z nią tak odbijam, ale no tak, Wiesz, jak przyszłam do Darka, to wszystko było źle, nie?
Dobrze zagrał.
Ja dwa razy w tygodniu na trening taki.
Na prezesa poczekaj, poczekaj.
No w zimie nie grałem. Łokieć mnie dopadł w tamtym roku po tej lidze pierwszej. Grałem, tylko
No, bo tak Ja mam tak właśnie z serwem, że ja się nauczyłam serwować po swojemu. No i teraz jak mi Darek ja nie mogę tego, wiesz, aż mnie boli, jak serwuję, wiesz. Bo ja serwowałam z prostej nogi sobie tak, wiesz, jak do siatki trochę, bo to tak logicznie wygląda. Ale siekasz, ale wiesz.
Później wiesz, serwis to wszystko przeszkadza.
Ale ja też nie mogę, Paulina, ale ja nie mam problemu z nadgarstkami, też wiem, tak mam, ale ja też po prostu ten chwyt, on już mnie zgnieta, nie?
Ja nie daję rady, ja nawet nie próbuję, normalnie to.
Brawo!
Brawo, Radek!
Kameruję doktorze, nie?
Moja mama też tak powiedziała.
Na imprezie mówiła, że chce wrócić. Chce pograć.
Aha. Chciała, to wróciła, ona Ona teoretycznie nie określiła, ale... Tak, nie ma, Magdy pilnuje wnuka, no nie. Nie, z dziadkami ma.
A, no to mówiła, opowiadała, no.
No,
Brawo! Brawo, Darek.
No to ale to
W środę jest super.
Tak, ale on ma tak, że on taką przytomność i ma taką zastawkę lata wszystko, jakby się bronił i w ogóle znika mu świadomość, to jest nie, że różni się w nocy.
Dwa razy, trzeba dwa
Dookoła bym miał.
Kurde.
lewarki.
O, nie, ale mój tata to jest Terminator, bo miał zastawkę w sercu. Ja dzieci nie mogę zostawić, no bo on każdy chwili dzieci. Ja nie mogę, jak on się zachowuje, to był w aucie, to nagle ma tak jakby to auto nagle rozpadało się tak, wiesz, i traci świadomość kompletnie. Tak, tak. No, moja mama musiała pobiec tam do Arka, do wulkanizacji, żeby on przybiegł, wyciągał go wtedy, także on wrócił do tej wulkanizacji po to, żeby coś podnieść to auto. Tak, to trwało, no. Długo tam leżał.
Pompowanie tego też długo się zapchało.
Robocop.
Wydaje mi się, że jest
No,
Moja córka w tym wszystkim akurat była u mamy i Agda siedziała moje i tam, wiesz. Magda dzwoni, panika.
Fajnie. Co mysz chcesz?
Ale ja tutaj ustawi ją w takim świetle, że ona tu przyjdzie i będzie bronić, hałasować.
Póki siedzi To jest okej.
Póki co?
To jeszcze jest w więzieniu. Jak ją wypuścisz, to jak rój pszczół.
Kawałek. Chcesz gdzieś pizzy kawałek? Czy bez tych, nie?
Tak?
Bez dodatków.
Chcesz kawałek?
Bo dodatki tak wylądują w
Michał, to weź taki inny, czekaj.
Tam, gdzie jest najmniej dodatków. No, albo komuś innemu na kawałek od razu zwalić. Tak.
O! Proszę.
Dziękujemy bardzo. Nie tak?
No!
Idę po resztę pizzy.
Wiesz co?
Gdzie? Jeszcze chyba z 20.
Żartuję.
Nie, ale chyba, nie wiem, jeszcze 10? 9? Sporo. No już przesadzam.
Marcel?
Jeszcze. Dobra, to ja.
Michalina.
Ale wcina Michalina.
Dobra.
No właśnie, te sosy w sumie są jeszcze.
Nie, rowerem przyjechałeś. Tak, bo zobaczyłam od razu pudełko, jak jest.
Tak, rowerem przyjechałem. Ja? Nie no, gdzie ty? Nie mogli zaparkować. Był Mariusz i Beto zaparkował jeszcze na zakazie. A inni nie.
Ale będziemy walczyć!
Jeden też czwórką.
Dołożymy ich!
Ja wierzę. To nie? Bo jednak czwarty, czwarty, pierwszy, pierwszy. 4, 4, 3, 3, 2,
I mamy nadzieję, że w przyszłych latach również dopiszecie, będziecie grali razem z nami, bawili się dalej w tego tenisa i co? I przechodzimy w takim razie do rozdania nagród za dzisiejszy turniej. Zacznijmy od miejsca czwartego. Miejsce czwarte w turnieju deblowym o Puchar Burmistrza Kamiennej Góry zdobyli Daniel Maciaszek i Łukasz Maciaszek. Brawo! Znaczy tak, chodźcie,
Zdjęcie
tak, chodźcie z tej stronie, zaraz poczekajcie, piłeczki tutaj
Troszkę nas zaskoczyłeś, ale
dla was te piły, a jeszcze zaraz wspólnie zróbmy sobie fotkę jakąś taką. Dobra, to zaraz jeszcze ten. Miejsce... Zaraz. Miejsce trzecie. A, o kurde. Darek, weź to miejsce trzecie.
Dobry jest.
Dobry, dobry jest.
Łucja Gawlik. Chyba że masz dwuczłonowe. Adrian Gawlik.
O. Super. Dzięki bardzo.
Czekaj.
Dobra, miejsce trzecie. A, okej. Może rakiety byśmy weź ten jakoś tak.
Ale co, mamy razem trzymać tą rakietę, czy co?
Dziękuję.
Miejsce drugie po bardzo zaciętym finale zdobyła Monika Stec i oraz Michał Bojanowski.
Srebro jak Polacy!
Brawo, brawo.
Nie cały dom.
I miejsce pierwsze i dzisiaj najlepszą parą deblową okazała się para Michał Lorencik i Piotrek Lorencik.
Brawo!
Michał, ale pamiętam, jak nie odebrałeś mojego
Chłopaki, gratuluję.
I?
Panowie, razem.
Może...
Brawo!
No ale przybijcie sobie piątkę.
Może Z roku na rok członków klubu jest coraz więcej i chętnych uczestników do grania w turniejach jest też coraz więcej. Pierwsze miejsce, drugie, trzecie. Tak, i chodźcie do zdjęcia! Chodźcie wszyscy do zdjęcia! Ej, Daniel, Marek, chodźcie do zdjęcia! Chodźcie, Tadziu! Chodźcie, żeby było, że dużo nas było. Znaczy było, tylko że osoby, które odpadły już...
Reszta poszła na piwo.
Nie, osoby, które odpadły po prostu wcześniej. Zapraszamy panie też do zdjęcia, prosimy! Bo tak, potrzebujemy! Asia, chodź!
Złotą trybunę.
Nie,
Po prostu
nie, naprawdę.
Niech pan na
No. Nie, naprawdę, słuchajcie.
O, dobre, dobre.
Działa to.
Sobie tak. Dam sobie na ten, na jakąś profilówkę.
Brawo.
Jest filmik? To się nagrywa?
To się nagrywa, kameruje się. Gratulacje. No, chłopaki tutaj zwycięzcy sobie wybierają sobie.
Chata bogata, niech się częstują teraz.
A co nam się należy? Przegraliśmy.
No. I po butelce. Dzięki wielkie.